Szanowni Państwo, na wstępie chciałbym bardzo podziękować koleżankom i kolegom z mojego ugrupowania Partii Porozumienia Jarosława Gowina za to, że w dniu wczorajszym zechcieli oddawać głosy nad moją kandydaturą i dzięki tym dużą ilością głosów mogę się dzisiaj przed Państwem pokazać jako oficjalny już kandydat Partii Porozumienia Jarosława Gowina na kandydata na prezydenta miasta Rzeszowa. Ubolewam nad tym, że niestety no, nie udało się przygotować, odbyć debaty, która była bardzo dobrze przygotowana, no ale niestety COVID i pandemia pisze swoje scenariusze, aczkolwiek byłaby to pewnie pierwsza tak merytoryczna debata w Rzeszowie i, i w tej, podczas tej kampanii. Z tego miejsca chciałem bardzo serdecznie pogratulować mojemu kontrkandydatowi, panu Arkadiuszowi Oponiowi, za to, że merytorycznie stanął do walki, na, na pomysły, na różne rozwiązania. No i podziękować za to, za, za ten udział i wsparcie, który na sam koniec udzielił. No wiadomo, pandemia pisze swoje scenariusze, tak to byłby dzisiaj z nami, mógłby zabrać głos. Szanowni Państwo, najbliższe dni to będzie czas rejestracji komitetu naszego wyborczego. Będzie to prawdopodobnie komitet partyjny, czyli Porozumienie Jarosława Gowina. Następnie rozpoczynamy zbiórkę podpisów. Mamy czas do szesnastego kwietnia na zebranie podpisów. W międzyczasie będziemy oczywiście prezentować mój program wyborczy dla Rzeszowa. On jest już dzisiaj częściowo dostępny na stronie program dla rzeszowa kropka p l. Strona, która została utworzona w tym celu, żeby na bieżąco przekazywać Państwu informacje. Również proszę obserwować profile na social media, gdzie będziemy, gdzie będę umieszczał te informacje. Częściowo miesiąc, dokładnie miesiąc temu Państwu mówiłem, jaki by byłby kierunek mojej prezydentury. Dzisiaj o kilka punktów yy, chciałbym go już wstępnie uzupełnić. Przede wszystkim prezydentura skupiłaby się na uporządkowaniu ładu przestrzennego w mieście. Wiemy, o czym mam, o czym mówię w tym momencie, czyli o planach zagospodarowania przestrzennego. Koniecznością jest ochrona terenów przy Wisłoku Zielonych. To symboliczne zdjęcie, które w mediach się pojawia, zagrodzonej ścieżki rowerowej przy moście zamkowym, będzie pewnym symbolem już mijającej władzy w tym mieście. Dużo rzeczy się dobrego wydarzyło za tamtej władzy, aczkolwiek nie wszystko było prawdopodobnie właściwe. Również to, co wspominałem i co bardzo leży mi na sercu, przez to, że sam jestem przewodniczącym Rady Osiedla, to stworzenie jak w innych miastach budżetu dla Rad Osiedli na inwestycje. Ustawa daje możliwość wprowadzenia w Rzeszowie tak zwanej ustawy krajobrazowej, czyli ustalenia, żeby ten śmietnik reklamowy troszeczkę zniwelować z naszego miasta.
Kolejną bardzo ważną, istotną rzeczą jest, żeby w sprawach ważnych dla miasta angażować obywateli przez, przez różne fora dyskusyjne czy inne tego typu możliwości. Teraz mamy pan-, czas pandemii, więc pewnie większość takich rzeczy byłoby dyskutowanych w internecie, żeby mieszkańcy, tam gdzie jest ewidentny sprzeciw mieszkańców w danym temacie lub jak aprobata, żeby mogli wyrazić głos i ten głos był w mieście szanowany. Jeżeli chodzi o inwestycje, szanowni państwo, wiele inwestycji u wielu kandydatów będzie się powtarzało, ponieważ kilka z nich jest kluczowych nie tylko dla miasta, ile dla, dla regionu. Trzeba wywierać presję na parlamentarzystów, aby w Rzeszowie powstał kliniczny szpital dla naszego kierunku lekarskiego na Uniwersytecie Rzeszowskim. Musimy wywierać nacisk i szukać rozwiązań w partnerstwie publiczno-prywatnym, żeby koniecznie wybudować akwapark w Rzeszowie. Z sentymentem wracamy do lodowiska na ulicy Wyspiańskiego, które również trzeba w Rzeszowie odbudować. Trzeba stworzyć bazę turystyczną, ale i rekreacyjną, zwłaszcza w czasach pandemii, gdzie większość lokali, jak widzicie Państwo, jest zamkniętych, także, ale ten w przestrzeni publicznej y, odpoczynek jest bardzo ważny. Można, szanowni Państwo, jednym z moich pomysłów byłoby, kilka miast już w Europie, ale i w Polsce buduje tak zwane poligony do paintballa. Można również sięgnąć po y, to, co już prezentowałem na Facebooku, czyli po, pomysł, żeby w Rzeszowie wybudować Muzeum Figur Woskowych. Wiemy, że w toku jest przejęcie Zamku Lubomirskich na cele kultury, dyskusja, jakiego typu muzea, jakie atrakcje należy w nim mieścić. Ale to nie wszystko. Przede wszystkim trzeba również zadbać o to miejsce, w którym dzisiaj stoimy, czyli rynek i okolice centrum, żeby wyprowadzić ruch samochodowy z tych uliczek, które otaczają nas. W tym, w tej sprawie trzeba koniecznie wybudować parkingi park and ride na tak zwanych rogatkach miasta Rzeszowa. Należy zintegrować transport publiczny rzeszowski M P K z M K S-em i P K P. To musi być korelacja sieci połączeń, żeby się te połączenia uzupełniały, a nie rywalizowały. To musi być jeden wspólny bilet i jedna strona internetowa, jedna aplikacja, która pokazuje, jak dojechać, korzystając z tych wszystkich trzech sieci komunikacyjnych. Szanowni Państwo, miasto Rzeszów i jego problemy i wyzwania jest bardzo dużo. Dzisiaj na tej konferencji wszystkiego tego tematu nie, nie wyczerpiemy. Zapraszam do oglądania social media, moich profili, czy na Twitterze, czy na Facebooku oraz strony program dla Rzeszowa kropka p l, gdzie będziemy, gdzie będę na bieżąco y, umieszczał swoje pomysły, ale również jest możliwość, żeby Państwo napisali, jest formularz do zgłaszania pomysłów i te pomysły również będziemy uwzględniać i na stronie publikować. Jeszcze raz serdecznie Państwu dziękuję, że w czasie prawyborów Państwo aktywnie pokazywali naszą, nasze pomysły i nasze, byli obecni na naszych konferencjach.